Sieroszewski był poczytnym pisarzem, ale Sieroszewski do końca życia czuł się żołnierzem. Jak wielu wtedy mówiło, miał słabość do munduru. Na wszelkiego rodzaju uroczystościach wojskowych pokazywał się zawsze w mundurze legionisty. W mowie na grobie nieznanego żołnierza pisał: Byłem żołnierzem, walczyłem. Jako stawkę niosłem własne życie i odbierałem je innym. Najstraszniejszą rzeczą jednak były nie bitwy. Najstraszniejszą rzeczą był widok pobojowisk. Te pola pokryte kwiatem ludzi, ściętych przedwcześnie, z niemą skargą przytulonych do matki ziemi, budziły w piersiach mych głuchy szloch. Serce nie rozróżniało już wrogów ani przyjaciół. Widziało się jedynie młodzieńców, a każdy miał matkę, co urodziła go w bólu, chowała w trosce, a koło każdego wił się wianek uczuć kobiecych, dziecięcych lub rodzicielskich, na zawsze starganych i wdeptanych w błoto, na zawsze osieroconych. Wiodła ich bezwarunkowo tutaj, w większości ukryta w tajnikach duszy, półświadoma wola obrony prawa każdego człowieka do szczęścia i każdego narodu do wolności. Walczyli według swego zrozumienia z tymi, którzy po te skarby sięgali. Dopóty będą tacy gwałciciele, dopóty muszą być inni, którzy poniosą na pola bitew jako ostatni swój argument w ofierze swe życie i więcej niż życie, bo kainowe uczucia. A cienie ich zabitych dusz powinny tkwić po wieki w naszych sumieniach, jako straże naszego honoru i niepodległości. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.